Nie pragnę więcej niż wypada i mniej nie pragnę po tylu dniach, choć może lepiej będzie nadal w popiele marzeń ukryć swój żal, gdybym mogła jeszcze raz spotkać cię.
Cześć, Jacek, Grzesiu, witam, cześć, cześć. 7 minut spóźnienia, panowie, 7 minut.
Siema Jacek, Kuba.
Cześć, Jacek, witam.
Witam, witam Patryk.
Jacek, cześć.
Adam? Wiesz, wyluzuj chłopie.
Ja się tu gotuję, panowie.
Nie,
Naprawdę. Równanie ax plus by plus c równa się 0, gdzie a nierówne 0 lub b nierówne 0, nazywamy równaniem ogólnym prostym.
Co ty, synek, wiesz o matematyce? Nic nie wiecie na ten temat, oni tu kłamią, to jest nieprawda, ja się z tym nie zgadzam.
Jak się jechało wtedy? Się tylko zawijało.
Za trzecie miejsce w rankingu był talon.
Na co?
Na co? Na kole balon i dlatego dzisiaj jestem z kolą i balonem.
Ej, to super, no bo wiesz, Lepiej mieć kole niż nie mieć coli.
Skosztuj, nie? O, balon.
No to...
Ej, chłopaki, ja muszę iść.
Gdzie idziesz?
Co już?
Muszę iść do domu, no.
No dobra, to zjedźmy toast takiego.
To za owocny czas w liceum, panowie.
Zdrowie, chłopaki.
No. No.
Yes, I'm done now, let's go back to Reddit.
Co? No.
No siema, stary. Ej, słuchaj, jesteś w domu może?
No.
Możesz mi przypomnieć, co się działo przez ostatnie 3 lata, bo za chuj nie pamiętam.
No.
No to super.
Siemano, Jacek.
Ja coś, idziemy na baję do Breńskiej.
Teraz?
No a co mamy robić?
No dobra.
A wy co?
Touch the bright sun, and from the highest heights, motherfucker, I jump. Free in the sky of belief, I can fly. Ain't no telling what they're selling, man, they're sheep in disguise. Keep this in mind, I keep on my grind. I can do it anywhere I wanna do it, and bitch, I'll sleep when I die. Explosive, ferocious, get up, get down, that's showbiz. Power to the people that have freedom in their focus. I hope this helps you when you're under the thumb, when you feel like nothing can save you, when you feel like jumping the gun. Stop, relax, and remember, even in the worst weather, you'll find a way, cross it, there'll be brighter days, honest. So get up, get out and get something that's on the real. Forget what you were taught and show these people how you feel. Like, who are you to tell me how to live my life? 'Cause I won't give this up. These are my shoes, my view, my cue to say I do give a fuck. And pretty soon I'ma bloom and it'll be alright. Every day's another chance to ignite, 'cause I'm addicted, I'm addicted, I'm addicted to this universal feeling called life.
Guidance is internal. Guidance is internal.
Yeah.
Mój kolega ma dzisiaj maturę, nie ma czasu na piwo w ogóle. Buchnął oczy w gardle suszy, szkoda mi tak młodej duszy. Hurra, hurra! Hej!
O!
Dzisiaj matura marynara.
You'd fuck your uncle. You'd fuck your Uncle.
Shut your fucking face, Uncle Fucker. You're a cocksucking ass-licking Uncle Fucker. You're an Uncle Fucker, yes it's true. Nobody fucks uncles quite like you.
Shut your fucking face, Uncle Fucker. You're the one that fucked your uncle, Uncle Fucker. You don't eat or sleep or mow the lawn, you just fuck your uncle all day long.
What's going on here?
What garbage?
Well, what do you expect? They're Canadian.
Shut your fucking face, Uncle Fucker, Uncle Fucker. You're a bona fide bastard, Uncle Fucker.
You're an Uncle Fucker, I must say.
You fucked your uncle yesterday. Uncle Fucker, that's UNCLE. Fuck you, Uncle Fucker. Suck my balls.